Cześć wszystkim, z tej strony Maciek, witam Was w poniedziałkowym odcinku, w którym to e, zrobimy sobie mały przegląd hodowli. Może parę zwierzaków e, nakarmimy. A także chciałbym Wam pokazać, bo już paczk, te, ta paczka, która u mnie, z, e, która zaginęła w drodze do mnie, e, przyszła w piątek, tydzień temu. E, I no zapomniałem, znaczy dwa tygodnie temu i zapomniałem o niej i nie pokazałem. Także szybko pokazuję, co nowego zakupiłem i bierzemy się za zwierzaki. Tak więc na stole macie rzeczy, które sobie zakupiłem. Rzeczy już właściwie wziąłem ze sobą, bo paczkę zamawiałem na spółę ze znajomym. Tak więc rzeczy, które zamówiłem sobie, to taką pęsetę zagiętą. Jak na razie stosowałem ją i mi się sprawdza. Plus tego taką malutką pęsetkę. Do ułatwienia sobie wyciągania pajączków z Eppendorfu lub kliszówek taki przyrządzik z dwoma końcami zakończonymi kulkami. Tu jest taki bardziej cienki, tu jest grubszy. Zauważyłem też, że pająkom w ten sposób nie szkodzę, żadnego nie, nie uszkodzę. Takie woreczki strunowe do jakichś gratisów w postaci wystroju do paczek. Strzykawki. I zważywszy, ostatnio był odcinek o mrówkach. Niedługo zbliża się rójka, więc zakupiłem sobie do łapania mrówek. Oczywiście to są probówki. Tu mam probówki plastikowe przeźroczyste. Tu mam probówki plastikowe, ale nie przeźroczyste. Możecie sobie porównać. Jest ich po pięćdziesiąt sztuk w paczuszce. Oprócz tego też do wysyłki pajączków lub też ewentualnie do łapania mrówek sobie zakupiłem Eppendorfy o pojemności dwóch mililitrów. No tak więc pokazałem Wam co... Aha, zapomniałem wspomnieć, że strzykawki będą mi służyć do robienia moich własnych gniazd, które też niedługo pewnie pojawi się w odcinku z moją, wraz z moją kolonią Lacyflavus. Teraz możemy przechodzić do zwierzaków. Jak widzicie, na stole już mam uszykowanych parę pajączków. Pokażę, co się zmieniło, zrobimy małą aktualizację i prób- spróbujemy sobie parę nakarmić. Pierwszym pajączkiem, do którego sobie zajrzymy, jest to moja dorosła samica Neoholothele incei.
Był filmik o jak urządzałem jej domek. Jak widzicie, ładnie sobie tutaj opajęczynowała. Samiczka zrobiła sobie w tym miejscu gniazdo, więc mam podgląd, czy złoży mi kokon, bo samiczka jest po kopulacji. Myślę, że w jakimś czasie to powtórzyć. Może ją sobie wygonimy, żeby pokazała nam się trochę. Już wychodzi. O, jak widzicie, wyszło nam ładnie. Od tamtego czasu, co zrobiłem jej nowy domek, zauważyłem, że wyliniała mi. Znalazłem starą wylinkę. Wrzucimy takiego karaczana. Zobaczymy, czy coś się zadzieje. Widzimy, zbytnio chętna nie jest. No niestety na wizji nam chyba nie zje. To więc zamykamy. Kolejnymi pajączkami, bo to będzie aż dwie sztuki, jest Monocentropus balfouri. Też pojawił się w tym odcinku, co robiłem domek dla Incei. Nie chcę, żeby czasami tutaj zaczęła mi biegać. Ładnie ją widzimy. Powiem wam, że od tamtego czasu też mi e, obydwie sztuki dwa razy wyliniały, więc już są większe. Jak widzicie, też pojawiły się u nich e, u jednej, jak zarówno i drugiej kolorki osobników dorosłych. Wrzucimy jej karaczana, zobaczymy. O, ta z chęcią zjadła. To fajnie. Fajnie zapolowała. Zamykamy. I przechodzimy do drugiej sztuki, która znajduje się tu. Zobaczymy, czy też nam zje na wizji. No i to tako widzę. Nie jest skora do... No już się schowała nam w norkę.
Więc karaczana zostawiam. Na pewno go sobie zje potem. Teraz dwie perełki w tubach. Ich nie będę karmić, bo wczoraj je karmiłem dosyta. Tutaj mamy Psalmopoeus irminiana, zapewne nie będzie widać. Tutaj zrobiła sobie taki fajny lejek. No a wystrój generalnie nic nie zmienił. A, i zrobiła sobie jeszcze tutaj taki, nie wiem, czy po, powinniście dostrzec, bo tutaj widać te wyjście do norki. Tutaj mamy Cupiennius salei, samiczkę też dorosłą. I ona tak, jak myślałem, schowała się między tymi dwoma kawałkami kory. Jak widzicie, tutaj już są takie plamki. No, tutaj widać nawet lekką pajęczynkę w tym miejscu. E, tak więc ich nie będę karmić. I zobaczymy sobie do gekonów. Tak więc tu są e, moje gekony. Tu możecie dostrzec e, terrarium mojego ślimaka, Arachatiny. E, harem gekonów orzęsionych. Tu jest e, terrarium z anolisem zielonym, o którym też niedługo będzie odcinek. No i tutaj znajduje się z prawej strony gekon Paroedura pistus, o którym też był odcinek, oraz mrówki, które niedawno do mnie przyszły. Myślałem, że zrobimy sobie ujęcie z karmienia gekonów. Zrobię małe zbliżenie. Tu widzę, że jedna z samic mi się tutaj zaczepiła o szybę, a nie chciałbym jej zrobić krzywdę. Tak więc ją niestety nie chce ze mną współpracować, więc ją po prostu tutaj odłożę i wrzucimy im karaczany tureckie obtoczone w wapniu i zobaczymy, co się będzie działo.
Raczej dość skore do polowania nie są. Ostatnio były bardziej aktywne, ale to może przez e, oświetlenie. Więc je może po prostu wyłączę. Tak nie za specjalnie widać, ale miejmy nadzieję, że coś się uda, któreś zapoluje na wizji. Pierwsza samiczka zrobiła się pewna i zapolowała. Teraz czekamy za samczykiem, który się czai tu, i drugą samiczką. Tak jak widzimy, upolowała przy okazji mącznika, musiałem go nie, nie dojrzeć, bo wcześniej Anoisa karmiłem mącznikiem. Zobaczymy jeszcze chwilkę, jeśli nic nie będzie się działo, to przejdziemy do mowy końcowej. Widzimy, że samiczka już się czai już na kolejną sztukę. Mimo że karmię je trzy razy w tygodniu, to są naprawdę bardzo żarłoczne. Ale widzę, że tremują się trochę przed wizją. Idziemy, idzie druga samiczka. Zobaczymy, czy ona coś upoluje. Widzimy, że i samczyk się dołączył. I mamy. Albo jednak nie. Nie trafiła. Więc ja zamykam terrarium i widzimy się przy mowie końcowej. Jak widzieliście, zaczęliśmy sobie parę zwierzaczków z mojej hodowli. Między innymi te, które już się pojawiały w odcinku, tak jak Cupienus salei lub Psalmopoeus irminia. Też mi od tamtego czasu wyliniała, więc hodowla się rozwija, to najważniejsze. No i to by było na tyle. Standardowo zostaw łapkę w górę, kliknij w subskrypcję i dzwoneczek, jeśli chcesz zobaczyć kolejne moje filmiki. To by było na tyle. Siema.